Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w 72. odcinku wygrywania końcówki 4 w kolor starszy. Tym razem licytacja była trochę dziwna, wymaga komentarza. Otworzyliśmy takie nowoczesne jedno bez atu, mając starszą piątkę. Ja tak nie otwieram, ale to jest takie no często spotykany, więc taki przykład trzeba dać, że przeciwnik może otworzyć szóstką w młodszą, z piątką starszą. Widziałem takich cudaków. Partner dwa trefle. No ma tutaj tych. Ma dwie lewy, może powiedzieć, nawet ma ciut więcej niż dwie lewy, może powiedzieć dwa trefle, pytając o starszą czwórkę. My mu pokazujemy dwa piki, że mamy czwórkę pikową. On nam uzgadnia, podnosi do trzech. Jakoś tak. No i my do czterech. Partner trochę naciągnął, trochę taka nieszczęśliwa licytacja. Ale widocznie tak musi być. Wis poszedł w damę kier. Liczymy lewy. W pikach weźmiemy 4. W kierach jedną to 5, w karach 3 to 8, w treflach jedną to 9. Jak przebijemy trefla od krótszej ręki, to 10. Przypominam, że przebijanie kar od tej dłuższej ręki lew nam nie daje, bo te cztery lewy pikowe jak wezmą te, to jak jedną przebijemy, to przebijemy lewą. Przebijemy od nielew, czyli od krótszych atutów. No i a teraz policzmy przegrywające. Oddamy asa pik, oddamy dwie kierowe, to 3 i treflową to 4. 4 lewy mamy do oddania. Ale <clears throat> mamy taki ładny kolor karowy. Widzimy, że jest kolor karowy, który możemy na trzecie karo wyrzucić jednego kiera lub jednego trefla. Wyrzucenie trefla nie pozbawia nas przegrywającej w treflach, bo zostanie jeszcze siódemka. Natomiast wyrzucenie kiera pozbawia nas, powoduje, że oddamy tylko jedną lewę w kierach. Liczymy jeszcze raz. Jedna pikowa, jedna karowa, jedna treflowa, 3. 10. Ale. Trefle zostały zaatakowane. Więc jak przeciwnik dojdzie asem pik, ściągnie nam te kiery. Kiery zostały zaatakowane. Przeciwnik ściągnie dwie lewy kierowe, a treflowa mu nie ucieknie. Wobec tego nie możemy przeciwnikowi dać ściągnąć tych lew kierowych.
Nie możemy odatutować. Musimy odatutowanie zostawić na później. Teraz nie ma znaczenia, czy pierwszą lewę, zawsze w takim wypadku lepiej pierwszą lewę pobić, żeby przeciwnicy nie dali sobie sygnałów żadnych wistowych. No, a w innych sytuacjach, jeżeli chcemy przerwać łączność, to bijemy za drugim razem. Wzięliśmy i zagrywamy asa karo, dołożyli karo, wzięliśmy i damy karo. Jest kier i karo. Teraz możemy zagrać pika i pokazać karty. Możemy zagrać pika i pokazać karo. Wzięliśmy lewy 4, weźmiemy jeszcze 4 pikowe i przebitkę trefla w stole. No, przeciwnik załóżmy, że weźmie. Odegra lewę kierową. Odegra lewę kierową. Spróbuję odegrać drugą lewę kierową. My tą lewę kierową bijemy biorącym atutem. Ściągamy pika. Podzieliły się, przeciwnicy już nie mają pików. No i teraz zagrywamy asa trefl, trefla. Tut. I bierzemy i przebijamy. Bardzo ciekawe rozdanie. Przyjrzyjmy się jeszcze raz, że jeżeli tu puścimy, znaczy kiera weźmiemy i zagramy w pika, przeciwnik weźmie, odegra dwie lewy kierowe. Czyli stąd wniosek, że musimy się przegrywającego kiera pozbyć przed atutowaniem. Dziękuję i życzę miłych wakacji.